Czy Twoja strona internetowa naprawdę wspiera Twój biznes, czy tylko zajmuje miejsce w internecie? Dziś przyjrzymy się temu, co naprawdę sprawia, że strona www nie tylko estetycznie wygląda, ale jest skuteczna biznesowo. Z tego odcinka dowiesz się, jakie elementy techniczne i wizualne wpływają na doświadczenie użytkownika, jak projektować stronę, która sprzedaje, dosłownie i w przenośni, i czego nie może zabraknąć, jeśli chcesz zbudować zaufanie, uwagę i konwersję. Zacznijmy od UX, czyli użytkownik w centrum. Wyobraź sobie, że wchodzisz do nowego lokalu. Nikt cię nie wita, nie wiesz, gdzie usiąść, karta dań leży gdzieś na sąsiednim stoliku pod kubkiem z kawą. Zanim zdążysz po nią sięgnąć, już masz ochotę wyjść. Tak samo działa źle zaprojektowana, nieprzyjazna dla użytkownika strona internetowa. UX, czyli User Experience, czyli doświadczenie użytkownika, to sposób, w jaki odwiedzający porusza się po Twojej stronie i jak się na niej czuje. To nie tylko układ przycisków, ale też cały klimat i intuicyjność tej przestrzeni. Dobra strona prowadzi użytkownika za rękę, nie zmusza go do zgadywania, co dalej. Nawigacja powinna być zrozumiała, a struktura przewidywalna i logiczna. Nikt nie chce szukać kontaktu do firmy, przeklikując się przez 5 zakładek albo zastanawiając się, gdzie zniknęło menu. Ważny jest też logiczny układ i porządek. Im mniej wizualnych rozpraszaczy, tym łatwiej skupić się na treści i ofercie. Jasny komunikat, czytelna typografia i widoczne przyciski pomagają użytkownikowi szybciej podjąć decyzję, czy to o zakupie, czy o wypełnieniu formularza. W przypadku sklepów online kluczowy jest uproszczony proces zakupowy, najlepiej taki, który nie wymaga rejestracji. Każde dodatkowe kliknięcie to potencjalna przeszkoda. I wreszcie wsparcie. Dobrze zaprojektowany live chat albo formularz pomocy nie tylko zwiększa konwersję, ale sprawia, że użytkownik czuje się zaopiekowany. UX to także emocje. Użytkownik powinien czuć się komfortowo, wiedzieć, gdzie jest, dokąd zmierza i że ktoś zadbał o jego potrzeby na każdym etapie podróży przez stronę. Następny ważny aspekt to technikalia, czyli wszystko to, co działa w tle. Za każdą dobrze działającą stroną stoi technika, która choć niewidoczna, ma ogromny wpływ na odbiór witryny. To trochę jak kuchnia w restauracji. Goście jej nie widzą, ale jeśli coś tam nie działa, od razu czuć to na sali. Zacznijmy od responsywności. Dziś większość ruchu internetowego odbywa się przez smartfony. Strona, która nie działa dobrze na telefonie, od razu traci punkty. Mobile first to nie jest marketingowy chwyt, to dzisiaj konieczność.
Użytkownik musi mieć pewność, że niezależnie od tego, czy przegląda Twoją ofertę na laptopie, tablecie czy telefonie, wszystko będzie działać sprawnie i wyglądać estetycznie. Kolejna kwestia to szybkość ładowania. Każda sekunda ma znaczenie, dosłownie. Badania pokazują, że ponad połowa użytkowników, 53%, rezygnuje z odwiedzin, jeśli strona ładuje się dłużej niż 3 sekundy. To bardzo mało czasu, by zrobić dobre pierwsze wrażenie, ale wystarczająco dużo, by je całkowicie zepsuć. Właśnie dlatego warto zadbać o kompresję obrazów, ograniczenie liczby skryptów, wybór szybkiego hostingu czy zastosowanie pamięci podręcznej. Nie zapominajmy też o dostępności, czyli projektowaniu stron z myślą o osobach z niepełnosprawnościami. Strona powinna być zrozumiała i możliwa do obsługi zarówno dla osób słabowidzących, jak i tych, które korzystają z klawiatury zamiast myszy. Alternatywne opisy zdjęć, czytelne etykiety, logiczna struktura nagłówków sprawią, że nikt nie poczuje się na Twojej stronie wykluczony. I wreszcie bezpieczeństwo. Kiedyś certyfikat SSL był luksusem, teraz to już standard. Chroni dane użytkowników i buduje zaufanie. Jeśli użytkownik widzi ostrzeżenie o braku zabezpieczeń, prawie na pewno ominie Twoją stronę szerokim łukiem. I gdzie pójdzie? No oczywiście, że do Twojej konkurencji. Techniczne aspekty strony to kręgosłup całej witryny. Jeśli zawiedzie, posypie się wszystko. Jak przetestować stronę pod względem szybkości i dostępności? Są do tego odpowiednie narzędzia, takie jak Google PageSpeed Insight czy Wave. Linki do narzędzi znajdziesz w opisie odcinka. Trzecia ważna rzecz to wygląd strony. Czy wiesz, że zanim użytkownik przeczyta choćby jedno zdanie na Twojej stronie, jego mózg już zdąży ją ocenić? Wystarczą dosłownie ułamki sekund, by zdecydował, czy zostanie, czy wciśnie przycisk wstecz. Bo to właśnie estetyka. Kolory, zdjęcia, kompozycja tworzą pierwsze wrażenie. I choć może się wydawać, że wygląd to sprawa drugorzędna, w rzeczywistości jest to pierwszy i bardzo głośny komunikat, jaki wysyłasz odwiedzającemu. Nie musisz mówić nic, wystarczy, że pokażesz stronę. Dobrze dobrana kolorystyka może zdziałać cuda. Paleta barw powinna oczywiście być spójna z identyfikacją Twojej marki, by wzmacniać jej przekaz. Nie przesadź jednak z kolorami, nawet jeśli masz takie w swojej palecie. Użycie trzech maksymalnie kolorów dominujących to bezpieczny sposób na zachowanie harmonii. Typografia również odgrywa dużą rolę. Krój pisma musi być nie tylko estetyczny, ale przede wszystkim czytelny i mieć polskie znaki. Nie chodzi o to, by zachwycić fantazyjną czcionką, ale by umożliwić łatwe przyswajanie treści. Dobrze dobrana typografia organizuje tekst, prowadzi wzrok, podkreśla to, co najważniejsze.
Atmosferę tworzą również grafiki i zdjęcia. Zbyt wiele stokowych obrazków potrafi zabić autentyczność. Postaw raczej na wysokiej jakości zdjęcia, najlepiej autorskie lub profesjonalnie przygotowane, bo one lepiej zbudują zaufanie i pokażą, że dbasz o szczegóły. W sklepie internetowym natomiast nie ma miejsca na przypadek. Zdjęcia produktów muszą być ostre, dobrze oświetlone i pokazane z różnych perspektyw. Warto też odważyć się na coś więcej. Nowoczesne rozwiązania wizualne, takie jak efekt paralaksy, mikroanimacje czy graficzne kursory, potrafią nadać stronie charakter. Ale tu też uwaga, nie przesadź, bo użytkownik poczuje się zagubiony i przytłoczony. Kluczem, jak wszędzie, jest umiar i dopasowanie do stylu marki. Wizualna spójność, czytelność i przejrzystość to wszystko sprawia, że użytkownik czuje się dobrze. A jeśli czuje się dobrze, zostanie na dłużej. Kolejny ważny element to treść, taka, która ma sens. Wyobraź sobie stronę, która wygląda świetnie, ale po chwili orientujesz się, że nie wiesz właściwie, czym zajmuje się ta firma i co właściwie możesz tam zrobić. To częsty błąd. Treść strony jest jak rozmowa. Jeśli nie mówisz jasno, odbiorca straci zainteresowanie. Zacznij od zrozumienia odbiorcy. Co go interesuje, jakie ma pytania, z czym się zmaga i dopiero wtedy stwórz treści. Chociaż warto mieć stronę o nas, bo klienci lubią wiedzieć, od kogo kupują, to zamiast opowiadać historię firmy od czasów założenia, skup się na tym, co naprawdę interesuje użytkownika. Jakie problemy rozwiązujesz? Jakie wartości mu dajesz? Używaj języka korzyści, czyli nie oferujemy usługę X, ale zyskasz więcej czasu dzięki. Nie chodzi o to, by mówić, co robisz, tylko co to daje Twojemu klientowi. Prosto, zwięźle i konkretnie. Treść powinna być unikalna. Ani Google, ani tym bardziej użytkownicy nie lubią kopii. Opisy produktów w e-commerce to miejsce, gdzie warto się postarać. Zamiast suchych parametrów daj ludziom powód, by kupili właśnie u Ciebie. I nie zapominaj o strukturze. Nagłówki, akapity, wypunktowania to wszystko porządkuje treść i sprawia, że nawet dłuższe teksty są lekkie w odbiorze. Przejdźmy do kolejnego elementu, do CTA, czyli wezwanie do działania. Możesz mieć piękną stronę, możesz mieć świetną ofertę i dopracowaną treść, ale jeśli nie powiesz użytkownikowi, co ma zrobić dalej, może się nie domyślić sam. CTA, czyli Call to Action, czyli wezwanie do działania, mówi: kliknij tutaj, zapisz się, kup teraz. Dobry CTA nie jest nachalny, on zaprasza. Powinien być widoczny, na przykład wyróżniać się kolorem, powinien też mieć konkretną treść. Nie wyślij, tylko poproś o wycenę. Nie kliknij, tylko zarezerwuj bez ryzyka.
Jego umiejscowienie też ma znaczenie. W nagłówku dla tych, którzy są gotowi od razu. Po bloku tekstu dla tych, którzy potrzebują chwili na zastanowienie. Na dole strony dla tych, którzy czytają wszystko od deski do deski. Ten mały przycisk może mieć ogromną siłę. Kolejny element, szósty już, to zaufanie. Ono nie pojawia się znikąd, buduje się je krok po kroku, a strona internetowa może w tym bardzo pomóc. Ludzie nie kupują tylko oczami, ale też sercem. Muszą poczuć, że mogą Ci zaufać. O bezpieczeństwie już mówiłam. Certyfikat SSL to dziś konieczność. Jednak zaufanie budują również opinie klienta, referencje, logo firm, z którymi współpracowałaś czy współpracowałeś. To wszystko to tak zwany social proof, czyli dowód społeczny. Pokaż, że inni już Ci zaufali. Niech to będą realne opinie, podpisane imieniem, nazwiskiem, nazwą firmy. Idealnie byłoby, gdyby zawierały również zdjęcie. Pokaż też ludzką twarz swojej marki. Nie bój się pokazać zespołu, procesu, kulis działania. Im bardziej autentycznie, tym lepiej. Zadbaj o przejrzystość zasad, politykę zwrotów, regulamin, dane kontaktowe. Użytkownik nie powinien się zastanawiać, jak się z Tobą skontaktować. To powinno być widoczne jak na dłoni. Ostatni element to podążanie za trendami. Kogo nigdy nie kusiło, żeby pójść za modą, niech podniesie rękę. Tak myślałam, że lasu rąk raczej nie będzie. I nie ma w tym nic złego. Nowoczesna strona nie tylko przyciąga uwagę, ale też świadczy o tym, że dbasz o swoje miejsce w sieci, więc prawdopodobnie tak samo zadbasz o klienta. Ale stanie się tak tylko wtedy, gdy nie będziesz modna czy modny na siłę. Trendy są ważne, ale muszą mieć sens. Jeśli coś wygląda efektownie, ale utrudnia korzystanie ze strony, to nie warto. Paralaksa może dodać głębi, mikroanimacje ożywić interfejs, grywalizacja zwiększyć zaangażowanie. Ale jeśli użytkownik nie wie, gdzie kliknąć, bo wszystko się rusza, świeci i gra, to efekt będzie odwrotny do zamierzonego. Dlatego zanim wdrożysz coś nowego, zadaj sobie pytanie, czy to pomaga użytkownikowi, czy ułatwi skorzystanie z mojego serwisu, czy wspiera mój przekaz, czy pasuje do charakteru marki. Nowoczesność to nie to samo, co przekombinowanie. Dobrze zaprojektowana strona może być jednocześnie prosta, innowacyjna i skuteczna. Wystarczy, że każda decyzja będzie mieć uzasadnienie, bo skuteczność nie zależy od trendu, ale od spójności, funkcjonalności i doświadczeń użytkownika. A jeśli masz już stronę internetową i chciałabyś lub chciałbyś sprawdzić, czy działa tak jak trzeba, to zapraszam Cię do pobrania mojego darmowego e-booka. Link oczywiście znajdziesz w opisie odcinka. To checklista, która w łatwy sposób pomoże Ci sprawdzić, czy z Twoją stroną wszystko jest dobrze, czy wszystkie elementy są zabezpieczone i czy działa tak jak trzeba. Zapraszam.
Podsumowując, Twoja strona powinna prowadzić użytkownika za rękę. Zadbaj przede wszystkim o prostą i logiczną nawigację, czytelną strukturę, brak chaosu i rozpraszaczy, jasny cel i zrozumiały komunikat. Ważne są również responsywność, bo strona musi świetnie wyglądać i działać zarówno na komputerze, jak i na telefonie. Mobile first to już nie trend, a konieczność. Szybkość ładowania. Według badań 53% użytkowników mobilnych porzuca stronę, jeśli nie załaduje się ona w ciągu 3 sekund. Jak temu zaradzić? Kompresuj zdjęcia, unikaj zbędnych wtyczek, korzystaj z dobrego hostingu, włącz cache i lazy loading. Dostępność cyfrowa WCAG. Twoja strona powinna być dostępna również dla osób z niepełnosprawnościami. To nie tylko kwestia empatii i odpowiedzialności, ale od tego roku również kwestia prawna. Pomyśl o tekstach alternatywnych do zdjęć, dobrym kontraście, obsłudze klawiaturą. Bezpieczeństwo, czyli certyfikat SSL, to już absolutna podstawa, zwłaszcza gdy zbierasz dane czy prowadzisz sprzedaż online. Co wpływa na dobre pierwsze wrażenie? Kolorystyka powinna być spójna z wizerunkiem marki i zawsze przemyślana. Typografia czytelna i dostosowana do charakteru marki. Grafiki i zdjęcia najlepiej unikalne, wysokiej jakości i spójne. W przypadku sklepów koniecznie zdjęcia produktowe z różnych ujęć. Trendy wizualne. Warto z nich skorzystać, ale z umiarem i tylko jeśli pasują do Twojej marki. Nie zapomnij też o dobrych treściach i angażujących CTA. Jeśli zadbasz o to wszystko, Twoja strona będzie dla Ciebie pomocą, narzędziem i najlepszą wizytówką.